Cześć kochani, dziś tak od y, tyłu, <laughs> od innej strony, bo dziś od wybierania jajców zaczynamy. A z tegoż to powodu, że o mało znów by wam, bym wam nie nagrała filmu, bo się nie mogę wyrobić ostatnio, dzień za dniem ucieka. Y, człowiek się nie może do swojego wieku przyzwyczaić, a co dopiero, wiecie, nadążyć za, za każdym dniem. Dlatego, że już jest prawie wieczór. Może na filmie to nie widać, ale na, na zewnątrz już się robi szarówka. Więc w sumie nie wiem, czy coś tam jeszcze wam dzisiaj e, z zewnątrz nagram, a jest piątek po południu. E, więc najpierw jajka, a jak nie zdążę e, dzisiaj wam już nic nagrać, bo się zrobi ciemno, czy, czy nie wiem co tam innego, no to wtedy sobie... E, czekajcie, co ja mówię? Czwartek dzisiaj jest, to już mi się myli. Czwartek wieczór, na piątek film wam nagrywam, ale mówię dzisiaj tylko chyba jajka, a dopiero jutro wam nagram resztę z samego rana, żeby jeszcze do wieczora, do tej siedemnastej wam się wrzuciło. Co mi się tu zrobiło? Yy, no, bo dzisiaj mówię, nie ogarniam nic. Za dużo roboty, za dużo wszystkiego. Yy, no, taki tydzień trochę intensywny. Dobra, o, kura nie żyje. No jo, to żem naszła. Dobra, to wezmę te jajka. Tutaj zaraz Sławkowi powiem, żeby coś zrobił. Yy, trzydzieści cztery mam we wiaderku. To trzydzieści pięć, trzydzieści sześć, trzydzieści siedem i trzydzieści osiem. Z czarną trytytką yy, kura, czyli taka pomiędzy, średnia by była, bo najstarsze trzyletnie są z zieloną, później następne dwuletnie są z czarną i wtedy zeszłoroczne są z białą. Więc taka średnia by była, wychodzi na to. No tak ostatnio trochę ich pada, tylko raczej z tych najstarszych. Chociaż nie, ostatnio grinszelka jedna padła. Yy, z tych tegorocznych, z wio- no, zeszłorocznych, o, z wiosny, te ostatni rzut, co bra- nie ostatni, tylko yy, ostatni greenshelek, o, w ten sposób. No to braliśmy je chyba w marcu. No to z tamtych jedna padła ostatnio. No myślę, że ta y, mykoplazma, co ostatnio wam mówiłam. Ogólnie kurki lepiej, ale no mówię, no niektóre już po prostu może było za późno, ale dobra, mniejsza z tym. Dobra, trzydzieści osiem było, to jest trzydzieste dziewiąte, czterdzieste, czterdzieste pierwsze, ale u-, uwaliła. czterdzieści dwa, czterdzieści trzy, czterdzieści cztery, czterdzieści pięć, czterdzieści sześć, czterdzieści siedem, czterdzieści osiem, czterdzieści dziewięć, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt jeden, pięćdziesiąt dwa, pięćdziesiąt trzy, pięćdziesiąt cztery. Chyba ładnie dzisiaj będzie. pięćdziesiąt cztery, przepraszam. Nie ma tam nic dalej? Nie ma. Dobra, pięćdziesiąt cztery, ale mokra. pięćdziesiąt cztery. Sałatkę dostały, powygrzebywały. <laughs> Sobie powiedziobują, co lepsze. Przepraszam, pięćdziesiąt cztery.
pięćdziesiąt siedem. Jakaś zdziwiona. <laughs> pięćdziesiąt osiem. pięćdziesiąt dziewięć, sześćdziesiąt, sześćdziesiąt jeden. Rękawiczki nie ubrałam. sześćdziesiąt jeden. O! sześćdziesiąt dwa, sześćdziesiąt trzy. Tu jakieś zielone jedno. sześćdziesiąt cztery, sześćdziesiąt pięć, sześćdziesiąt sześć, sześćdziesiąt siedem i sześćdziesiąt osiem. A ile było wcześniej przez ostatnie dni, to nie wiem, nie pytajcie. Ja się kompletnie zgubiłam. Za dużo wszystkiego i tak o. Nie mam pamięci co do tego, a też nie zawsze ja wybierałam, bo często Sławek wybierał, ale nigdy nie było powyżej siedemdziesięciu i, nigdy, i było też tam parę razy, nie wiem czy parę razy, czy raz, e, poniżej sześćdziesięciu. Także, no ale to no dzisiaj sześćdziesiąt osiem, to się wszystko wyrównuje. No, więc tak naprawdę w sumie nie pamiętam ile było, bym musiała Sławka popytać. E, no i tyle.
Ile jest?
sześćdziesiąt osiem, ale tam ten leży. Jedna kura nieżywa.
No?
No, tutaj w skrzynce, tutaj na budzie u psów.
Zaczynają się.
No, ale to z, z czarną trytytką.
A to.
Taka średnia. A. <laughs> Ważne, że nie biała, no.
Na razie nie biała. A w tym roku jaki kolor będzie?
A właśnie, w tym roku nie mamy trytytek innych.
Różowe?
A widzieliśmy kiedyś w jakimś markecie różowe, pamiętasz? I chciałam kupić. To ty powiedziałeś, że nie. No, a teraz nie mamy, no co jakie?
To w tym roku byśmy chcieli kupić. No.
Białe, czarne, zielone, takie najbardziej popularne chyba, nie?
To trzeba gdzieś jechać.
Trzeba jechać po różowe trytytki. <laughs> Albo niebieskie. No. Żarty żartami, ale do niedługo już w marcu będziemy kury dokupować.
No. Trzeba zorganizować.
Trzeba zorganizować, bo teraz nie można, zielonych też nie można, no bo jeszcze są z zieloną, nie? No. Zresztą nie, nie pomyśleli. Trzeba pojeździć, poszukać kolorowych trytytek. <laughs> Dobra, to ten, to wyniesiesz tą kurę tam, nie?
Jo. Kogutów chyba pięć jest.
A, których?
Młodych.
Tych z...
Znaczy ze, sta- ze stalkiem razem.
Razem z Felkiem pięć kogutów Sławek mówi, że chyba jest, tak jak policzył.
Dwa takie same? Dwa takie, znaczy jeden taki, drugi.
Tamten ładny jest, nie? Też taki...
Dwa te duże.
Oba są koguty?
Jo. Tak, tak mi się wy wydaje.
Aha.
I chyba...
Jeden jest taki mały, kolorowy, to nie jest...
No to ten, ta, ta, ale taki drugi, tylko mały, no.
Nie, to nie ten, jeszcze jeden jest. No, drugi.
I dwa te duże.
I Quasimodo nie wiadomo, nie?
Quasimodo chyba kurka jest, tak mi się zdaje.
Tam to też kurka, to jest z tych naszych, nie?
No.
Tych kaczokury, co się śmiałam, że kura wysiadywała kacze... E, kaczka wysiadywała kurze jajka, się śmiałam, że kaczokura.
No po, podobno do kaczki. Taki kolor, takie sukaczki.
No, tamten taki gigant, nie?
No.
Kogut.
I drugi taki tam jest.
Dwa. Myślałam, że jeden jest kura, a drugi kogut. Nigdy się nie przyglądałam zbytnio.
Tam siedzi.
Tam jest ja?
I to ten drugi jest
No to w sumie pięć kogutów, tak? To i tak jest za mało na taką ilość kur. No ale jakby co, to można by jakieś tam kury zamknąć osobno w razie czego, ale to my nie będziemy się w to bawić, nie?
Jo. A to jo, nie ma z czego nawet.
No.
Jakie kury osobno.
Eh.
Nie ma.
No jo. Nie, ale nie, nie, nie.
No.
Jak już to malutkiej planujemy kupić, tak jak mówiłam już parę razy, więc...
Jo. O, tu jest ten kogucik.
A jo, tu jest ten kogucik, no, ten czarny.
Z rajdu.
Ale taki srajtun mały, ale obrotny. Tam żadna kura nie przejdzie obojętnie koło, znaczy on nie przejdzie koło żadnej kury obojętnie. A? No, że mały, mały, ale wariat. <laughs>
To mówię,
Radzi sobie. Mimo konkurencji radzi sobie.
chyba pięć jest.
No.
Chyba że jeszcze biały jeden, teraz nie pamiętam, czy był.
Biały nie, chyba jak biały.
Tak, taki jak tamta kurka.
A, może? No to pięć jest na pewno, nie?
Muszę środka zobaczyć.
No teraz wszystkie tam jedzą, to fajnie jest widać. No zobaczymy.
No ale...
Ale one będą, nie? Te kogutki. Będą żyć, nie? Te kogutki.
Co? Jo.
Nic tam nie będziemy robić, nie?
Nie. Nie, nie ma. Myślałem, że jeszcze biały, ale tu nie. To kura właśnie.
To mi się zdaje, że biały, nie?
Nie, nie ma. To są pięć z fartem.
A w ogóle to tutaj...
A tu przylaz. O!
Ale ja chciałam ci jeszcze powiedzieć, że tutaj nie tylko jeden trup jest w tym pomieszczeniu.
Nie?
Jestem ja, jesteś ty i, i kury. I są dwa trupy. No. Jedno nie jest kura, która leży tam.
No.
Tam, o!
No.
Z tamtą drugą, co nie, z nią siedzi se tam.
No.
A drugi jest tam.
Co tam upolowałeś?
Ja nic nie upolowałam. Ja tylko się wystraszyłam, jak tam rękę po jajco włożyłam.
Tu? Gdzieś.
Nie, od środka. No, w tym środkowym. Szukaj, szukaj. Z brzegu.
No to wspomnij. Myszu, nie?
Myszka. <laughs>
Bo na górze mamy trutkę porozkładaną.
No. Ty sobie ten, zeszła otruta. Se z gniazd, gniazdko znalazła. A dobra, nie będę mówił, bo zaraz mnie te pseudoekolodzy nie powyzywają. <laughs> No przecież wszystko jest pożyteczne, nie?
Tu rozwaliły, tak
Jak się, jak się nie ma z tym do czynienia za dużo. Jak, jak się nie ma szkód.
jak padały tutaj.
Dobra, mniejsza z tym. Tak leciały na jedzenie, jo, że aż porozwalały.
No.
Dobra, to nie wiem, jest popołudnie, się szarówka robi, ale chyba pójdę z wami jeszcze tam na ten, jak to się mówi, pokazać wam, jak Sławek tam przy drzewkach już trochę porobił. Z daleka wam pokażę, ile wody w bagnie. I ten, i chyba tyle. Później jajca jeszcze wynieść i, i, i starczy na dzisiaj. Chociaż tak się wydaje, że szarówka tutaj, o, widać zachodzące słońce, ale na tym, na nagraniu jest dobrze. Będziecie widzieć chyba. To idziemy.
O, pierwsza sprawa. To Sławek zaczął przycinać e, jabłoń na razie tylko. Tamtych jeszcze nie przycina. Resztę tych małych.
Tam jeszcze czasu, cały marzec praktycznie.
Jabłoń najbardziej, bo jest najwięcej roboty, najwięcej tego.
Luty cały.
No to tam widzicie, że tam jest niepoobcinane, a z tej strony już poobcinane.
To są w tej stronie.
Tutaj gałęzie leżą, psy omijają. Kubek Sławek wziął i nie wyniósł do domu.
O.
Kabluje właśnie na niego. <laughs> Ja później chodzę i zbieram kubki, no ale to norma. Dobra, i co? I drzewka pobielone, powapnowane. Bo już też chyba pora.
No, to już pora, to tak naprawdę się jesienią bielić i na wiosnę, dwa razy.
A, Sławek mówi, że jesienią i wiosną.
Tam gdzieś tam czytałem.
A to ciekawe, bo ja nigdy nie ten, nie wiedziałam, wiedziałam, że wiosną.
No
O, przynajmniej tak się zawsze robiło. E,
to niby, żeby kora nie pękała, nie? Po to się bieli.
żeby kora nie pękała?
No.
I a jakieś tam szkodniki też?
No i a, no też, ale najbardziej o to wiesz, teraz słońce się nagrzewa, to ona się ten i
Czy co? A, no to widzisz, ja tam zawsze myślałam, że to o robaki jakieś chodzi.
robaki przy okazji, teraz mi się chyba, nie wiem, czy teraz się pryska, czy kiedy miedzianem tą jabłonka.
Aha.
Żeby te mchy, bo taka ona ma pełno mchów. To nie widać.
No, bo ona jest bardzo stara, nie?
Nie wiem.
Znaczy w sumie my nawet nie wiemy, jak stara ona jest, bo już tutaj była.
Ja właśnie musiał tego się pozbyć, takie mchy, nie mchy.
No. I to miedzianem pójdzie ten...
Nie wiem czym. Nie wiem właśnie, może ktoś z widzów wie.
O, kto wie, jak się pozbyć mchu z gałęzi. A co, on szkodzi na coś?
No chyba nie, ale tak, tak, nie wiem.
Nie wiesz, jo.
Nie wiem. Ale mi się...
A może, a może jak nie szkodzi, to niech sobie jest.
No może jo.
Chyba że szkodzi, no to wtedy jakby ktoś wiedział, czy szkodzi <laughs> i czym się pozbyć ewentualnie, to ten.
I czy?
O ten żółty ci chodzi?
No jo, coś takiego.
To, to, to jakby ktoś ten doradził, bo wy zawsze nam takie dobre rady dajecie. O, takie żółte.
Tu jest żółta, a u góry tam są zielone jeszcze, nie?
Tu, tu, no właśnie, tutaj tak tylko co z dołu widzę jedną gałąź tam, to ja w ogóle nie, nie mam zamiaru wchodzić, żeby wam pokazywać. Wyobraźnię musicie uruchomić, bo ja nie, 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 tak na wysokości to nie, bym spadła, to by ze mnie placek był, więc nie.
Bo ten... Bo jemioły się pozbyliśmy z tego drzewa już.
Jemioły nie ma wcale, no.
A ile było, nie? Całe praktycznie.
No. Nie no, najlepsze jabłka, papierówka, najlepsze, nie?
Hmm?
Dla nas.
Tu przez taki już młody zostawił gałęzie, w razie co.
A, Sławek mówi, że już młode zostawia w razie czego.
I tam chyba jest, nie? Wsadzona jedna, nie?
E, co?
Papierówka? Nie, Antonówka tam jest.
A, no tam nie ma papierówki. Tam gdzie, wiecie, na tym dużym wybiegu kur, co te młode jabłon, te drzewka sadziliśmy w zeszłym roku. Ale tam nie ma papierówki. Antonówka, jakieś tam takie, no niby stare odmiany, ale no zobaczymy, bo to stare odmiany to nie znaczy, że będą takie same, tak nie, że nie, nie znaczy, że będą takie same jak, jak te faktycznie stare, nie?
Chyba ja, no. Ma być, jo. Tu też miały być stare.
Podobne będą, ale czy takie same? Ciężko powiedzieć. Te też Sławek mówi, że jak były sadzone, to też wszystko miało być jako stare odmiany, a w sumie czy są?
Jo. Bo to kiedyś to inne robili ze szczepów, nie dziczkę robili, wtedy szczepili ze starej tej, nie? Z takiej jabłonki teraz powinien wziąć szczep zebrany i dopiero zaszczepiony.
<laughs> Aha, żeby było to samo.
Na przykład dziczkę gdzieś znajduję sobie na rowie, to jest takiej i masz wtedy pewność, że jest to, nie?
A no, no, no.
Jak nie zmarznie poniżej szczepu.
No ja.
Jeszcze masz papierówkę.
Ojo. Nie wiem, ja się na sadownictwie nie znam.
Ja też tak się znam, ale gdzieś tak kiedyś czytałem.
Aha, gdzieś tak kiedyś czytałem.
No bo nie, nie, my te, tym nie, nie robimy, o.
<laughs>
Mama kiedyś robiła, nie?
No mama robiła, no. No i tak ten, patrzcie ile wody w bagnie. Już pewnie przepływa, co? Czy nie?
Jo. Ja tam znowu trochę podniosło.
Znaczy w sensie, że... A to możemy podejść w sumie, jak jesteśmy tu blisko. Psy sobie orzechy jeszcze jakieś z jesieni zbierają. No i te schodki trzeba tu zrobić, nie?
No.
Bo Mirenia zawsze na dupce zjeżdża z górki. Nie zawsze, ale bardzo często. Najgorzej jak trochę popada, a mi się chce na ryby iść albo do ryb zobaczyć po prostu. No teraz to patrzcie, po same brzegi. Trochę tam Sławek podniósł na odpływie, to nie widać pewnie stąd, żeby jeszcze jak najwięcej tej wody zatrzymać. Dopiero...
Znaczy jeszcze bym mógł więcej pół metra, tylko że wtedy w pole nie wiedzie, nie?
Jo, jak kiedyś Sławek podniósł z pół, właśnie z pół metra, to miał atrakcję, bo się zakopał traktorem tutaj przy bagnie, jak pole uprawiał. O! Pierwszy we wsi musi być, który się zakopie zawsze. <laughs>
O, już zobacz psy, już szczęśliwe.
O, psy już mają do kąpieli nawet miejsce. <laughs> On, morsują. Widzisz, jak gospodarz.
O.
No, także teraz już nam nie grozi wyschnięcie.
Orzechów nie będzie, jak wyzbierają wszystko.
Jo, wszystkie orzechy psy wyzbierają, co tam jakieś resztki zostały z jesieni. Dobra, idziemy na podwórko, bo piękna pogoda. Trochę tam się chmurzy z tamtej strony, ale ogólnie nie ma wiaterku. Ładne, czyste niebo jeszcze tutaj nad nami. Yy, ale ciągnie mróz, nie? Niby teraz nie ma mrozu, ale będzie na pewno w nocy.
No ciepło było.
Znaczy codziennie teraz są mrozy, no ale mamy, kurczę, luty, nie?
No.
<laughs> To w lutym taka pogoda.
Powinno być do pasa śniegu i z minus dwadzieścia kiedyś było.
Śniegu, tak, śniegu po pas powinno być i właśnie o, mróz minus dwadzieścia. No może nie minus dwadzieścia, ale mróz po prostu, wiecie, taki, no zima powinna być, a nie wiosna. Wszystko rusza.
Zaraz koziołki nawet zrobili, zobacz.
Jo, zaraz na trawkę by mogły wychodzić. Nie no, teraz nie wyjdą, bo koziołki, w sensie kuski. Bo my czekamy na porody. Także jeszcze no na razie nie wyjdą, zresztą nie wyjdą, bo za zimno, nie? One zaraz by krzyczały. Mokro w łapki, a tam to są panikary. No, tutaj tak idziemy tędy dzisiaj. Mieliśmy koło rowa przejść, ale zawsze z wami chodzimy koło rowa, jak, jak tutaj stąd. Często zresztą. To mówię dzisiaj tutaj przy burcie. Dawno też tędy nie szłam. No na razie tu się nic nie dzieje, bo burta, my mówimy na to burta ogólnie, o właśnie, bo ja tak mówię o swoimi słowami. E, no taki wiecie, skos, bo cały tam po, na podwyższeniu, tutaj taki skos, e, gdzie mama kwiatami tutaj e, obsadziła. Też mówiłam wam kiedyś, że plan jest taki, żeby nie było kwiatów, tylko właśnie takie płożące jakieś iglaki czy coś, no bo po prostu e, Trzeba liczyć siły na zamiary w ten sposób powiem, no bo już no, mama też nie wszystko może zrobić, jak wiecie, że yy, przez chorobę. My nie mamy już na to czasu kompletnie. Zresztą tutaj akurat mama zawsze się zajmowała. Ja kiedyś miałam plan, żeby tak wszystko e, od nowa jakby zrobić, żebyśmy razem z mamą zrobiły.
No to taki robisz.
Tylko że co do czego, to ja po prostu nie, nie, nie wiem, jakoś tak... E, ja ogólnie nie lubię kwiatów, o w ten sposób. Nie lubię e, sadzić kwiatów, nie lubię pielęgnować kwiatów, lubię jedynie patrzeć na kwiaty. Plan jakiś tam miałam w głowie, ale później co do czego, to i tak na to czasu nie było. I później nie żałuję, że, że się za to nie wzięłam, bo nawet bym nie miała kiedy o to dbać. Jeszcze jedną sobie rzecz na głowę brać, no to też nie o to chodzi, żeby, wiecie, zajechać się, nie? <laughs> Także tutaj odpuściłam, a mama stwierdziła, że takie jakieś właśnie płożące iglaki, czy takie jakieś wieloletnie kwiaty się posadzi, które, znaczy są wieloletnie też, ale takie, które no nie wymagają jakoś wiele pielęgnacji.
Jeszcze jakieś trzy drzewa, to jeszcze te cztery nawet, jeszcze są te do wsadzenia.
No, jakieś tutaj właśnie drzewka takie posadzone.
Te dwa orzechy, co no, no te co mam wyhodowane w doniczkach.
Orzechy tutaj? A, to tu?
To tak nie ma, no niech sobie tu rosną.
A, no dobra.
To tak nie ma gdzie ich wsadzić.
Nie wiem. No, ale to ten. I tak jest dużo takich kwiatków na wiosnę właśnie, nie? Że taki fajny dywan tu się robi właśnie nawet tamte, ja tam po nazwach nie wiem. Ale wiem, że taki fajny dywan się robi. Białe u góry, na dole różowe z białymi, z fioletowymi.
No ale tu było tych.
Co?
Tu lili kiedyś było, nie tego wszystko, to wszystko pędraki, nie?
No właśnie lilie pod tam, y, tam przez cały rząd były posadzone lilie, razem z mamą sadziłyśmy. Nie wiem, dużo ich było, naprawdę dużo, ciężko zliczyć, nie ma nic. Y, żonkile, tulipany, <clears throat> tulipany gdzieniegdzie jeszcze tam jakieś są, ale no żonkile, y, wszystko takie co cebulkowe, no to nornice wszystko wpieprzyły i tyle.
To wszystko. Tylko te psy tylko wyszują.
Tylko tunele są pokopane. No teraz to tutaj, jo, teraz to tutaj psy, no ale szukają właśnie tych nornic, żeby coś tam, wiecie, upolować sobie.
Szukają, bo gdzieś tam wyczaił.
No ale ogólnie to nawet czasami tutaj mama jak jakieś zielsko wyrywa czy coś, no to nawet palce wpadują w, wpadają w, w ziemię, bo tak są doły pokopane, więc no tutaj jest po prostu, nie wiem, dużo ich musi być, skoro tak, o w ten sposób powiem. No ale lat, ojej, Rico! <laughs> No jo, na samym tym nagraniu, wiesz, że nawóz dajesz to dobrze, ale mogłeś się chociaż schować gdzieś tam z tyłu, a nie.
Kado, perła, perła, chodź.
Perła orzeszki zajada. <laughs> Dobra. A kury dzisiaj na tamtym wybiegują?
Jo, teraz muszę zboże może rzucić pszenicy. Trochę.
Ała, ktoś we mnie walnął.
To znaczy, żeby ta trawa trochę odbiła teraz, nie?
Sławek, cicho, kreciulek.
A, a ciepło jest, to może
Sławek mówi, żeby tutaj wrzucił jakąś pszenicę czy coś, żeby trochę tam, wiecie, zazieleniło się, bo ten jest taki po, jak to powiedzieć, pokopany ten wybieg, nie?
No bo jak e, chodziły tędy, to jeszcze na duże, ale im się chciało chodzić, to tu buszowały, nie?
A że nie chciało się chodzić na duży, to tędy, no bo jo, bo na ten duży to musiały tędy przechodzić, nie?
Jo. No. A teraz je ciepło.
No to się zatrzymywały tutaj, tutaj pobuszowały, na duży nawet nie doszły ile razy. Ale w ogóle lubią, bardziej lubią ten wybieg niż tamten, nie?
Teraz je ciepło.
Tak mi się wydaje, jeśli chodzi o, o roślinność. Bo tamten to jest naprawdę ciągle zielony.
Co, Perła, patrzysz, co?
Czubki, co to robi?
Perła tylko sierść postawi i w nosie ma, a ten o.
Tam de tam, o.
Tamte tam biegają. No już ich nie widać. Gdzieś tam poleciały.
O to wszystko z drugiej strony.
Krecik. To się ona nie chce się z tobą bawić. <laughs> Oj, krecik. Pamiętaj, że kobiety mają cierpliwość do pewnego momentu, więc nie przeginaj. No.
Ale tu czubki.
<laughs> Ich tatuś tutaj zachodził ostatnio.
To przegnały go, tam doleciały.
Gdzie?
Tam. Do sąsiada. Za tym.
Tam Sławek mówi, że aż tam pobiegły do tatusia swojego. Znaczy one nie wiedzą, że to ich tatuś.
No nie, on, goniły go, a on uciekał.
No. Aha, goniły go, on uciekał, aha. No, często tutaj zachodzi teraz, bo sama też nawet wczoraj widziałam, rano jechałam, to też widziałam, że sobie chodzi. No. Także też mamy noce ciekawe, bo szczekają te nasze, bo widzą, że chodzi.
Jeszcze dzisiaj sarny widziałem.
O.
Tu.
Zobacz krecika, jaką głupawkę dostał. <laughs> A wow, idź, Riko. <laughs> Perła stoi w miejscu. A? A, w końcu, co Perła? Pogoń go, pogoń. Będzie zaczepiał gówniarz.
No.
O, a później do domu pójdzie i łapy do góry, noga, położy się na plecach, łapy do góry i tak śpi. Bo już nie ma siły się przekręcić nawet.
No, nogi.
Albo pod ścianą, nie?
No ja, ale on, on to z wszystkimi, nie?
Oparty. I on to ze wszystkimi, no. Nawet rano właśnie, jak Sławek idzie do zwierzaków, to on z nim i tam stoi przy ogrodzeniu i skacze.
Kaczanie. Szczeka.
Hop, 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 żeby tylko wypuścić i szczeka. Bo już czas się pobawić. I co? Z dojarnią ruszamy w przyszłym tygodniu, nie?
Chyba tak.
Chyba tak. Zobaczymy jeszcze, jaka będzie pogoda, ale chyba się nie zapowiada, żeby było jakoś bardzo źle, nie? Także chyba w przyszły tydzień e, już trzeba zacząć.
Coś, coś zaczniemy.
Po prostu trzeba zacząć. Także od poniedziałku?
W poniedziałku? W poniedziałek muszę do tego chodzić, ale wymienić.
Aha, bo tam Sławek coś tam jest ten.
Jeszcze chyba potem posiano.
Posiano?
To bo już przecież...
A gdzieś masz zamówione?
Nie mam jeszcze, nie. Trzeba poszukać.
Znaczy ten... Aha, jeden ten, jedną belę?
Jeden. Chyba...
No i tyle było tego siana, jak pamiętacie, ile my nawoziliśmy tego.
Chyba, że te siano... Te siano takie... Nie było dobrej jakości. O.
A, no to nie było dobrej jakości, no to jedynie to właśnie. No ale to, no co, nie zjadły, zjadły.
I to...
No idź, Riko.
No czy wie zjadły? No i to też sześć poszło, nie? No bo jak nie, nie zjadły, to...
A, w gnój, no.
Yy, ten... Bo się jak im dawałem, to co nie zjadły, wstawało, nie?
No jo. Wybrały co lepsze, a resztę poszło w gnój.
Nie.
No, niestety.
No a teraz ciekawe, jakiej jakości będzie.
Tego w ogóle będzie lepsze niż tamto, mi się zdaje, że tamto było yy, dwa lata temu tak mokry był rok, nie?
No.
I on pewnie mu zalało i tak zostało do wiosny. I do, jo.
Aha, że nie dał rady skosić na pierwszy pokos, to na drugi skosił i zmieszał, tak?
No i to jeszcze pewnie z jesieni jeszcze zostało, mi tak się zdaje. Z rok przednim.
Jo, bo to takie było bardzo takie, nie?
Bo nie, niektóre takie kurde jak sumość wygląda.
No ale co, z zewnątrz było ładne, w środku było takie, nie?
No. Jo.
To tak po prostu prasował, nie?
No.
Żeby w środku to było, żeby nie było na zewnątrz tego widać. No trudno, no co.
To może trzeba kogoś innego znaleźć, jednego już nie chcę siana.
A pamiętasz, kto to był?
To wiem z tego, nie?
No nie mów skąd, tylko że pamiętasz?
No, pamiętam.
Pamiętasz. No jo. No i tak to jest, nie? Z wierzchu ładne, a i, i co?
To, to trzeba tak brać o snopek, ale braliśmy dwa lata temu od niego, to było eleganckie, nie?
Je... A jo, bo my to od tamtego tam, to, to przedtem to było super siano, nie?
No. No.
No jo, to masz rację.
Przez to, przez to od razu się wzięło elegancko.
Sprawdzone było i tam nawet nie patrzyliśmy, znaczy, o, nie patrzyliśmy, bo tak to, tak to byśmy od kogoś nowego wzięli jeden, jedną belę, tak jak wzięliśmy od tego pierwszego, nie?
Jo. Z wierzchu ładne, o. No.
Jedną belę kupiliśmy, sprawdziliśmy, jakie jest, stwierdziliśmy, że jest do dupy. <laughs> I pojechaliśmy, znaczy nie pojechaliśmy, znaleźliśmy kontakt do tego pana, który, który, od którego wcześniej, rok, rok wcześniej kupowaliśmy, bo miał bardzo dobre, mimo że nie miał ogłoszenia żadnego, ale tam znaleźliśmy kontakt, więc zadzwoniliśmy, że nam sprzeda, no i co?
A... No.
I co się okazało, że jeszcze gorsze, nie? <laughs> No także teraz trzeba dokupić, bo do, dopiero mamy początek lutego, nie? A gdzie tu jeszcze?
Wiesz, jak będzie, jak będzie dobre, to będzie mniej szło, nie?
No i jak będzie dobre, no to, to one zjedzą, a nie wyrzucisz w gnój. To jest prawda. No ale cóż. No szkoda, no raz, raz na wozie, raz pod wozem, jak to się mówi, no to tylko siano tak naprawdę, ale...
Zobacz, myszę znalazł zdechłą.
Mm.
I teraz się...
Urocze.
Zabierze ją, żeby mój nie, nie, nie wziął.
A to tą myszę to kot przyniósł ostatnio.
I jo. W kotłowni zostawił koło karmy.
Teraz wszyscy się interesują myszą.
Tylko tam kręci, ty nie chodź.
Jo, bo jak się wykula, ale to śmierdzić nie śmierdzi chyba. No tak psy mają, nie? Że jak sobie coś znajdą, to się kulają w to jak nosi dynda.
<laughs> Zobacz.
Tak teraz zainteresowanie, wszyscy naraz. O co chodzi? Dobra, tyle chyba co, bo mi ręka już marznie. Czy coś jeszcze? A i te czekamy na króliczki, bo chyba, znaczy kotne są na pewno dwie.
Nie, chyba wszystko. Są dwie, dwie na pewno.
Na sto procent. E, dzisiaj mamy czwartek, tak? Czwartek?
Jo.
No.
A który? Szósty?
Yy,
Szósty chyba.
chyba szósty, nie?
No to od siódmego chyba do piętnastego w tym terminach mogę się kocić.
No to jak na następny odcinek, to już może będą, nie?
Praktycznie od jutra. Coś może coś, może coś będzie.
Może coś tam będzie. Na niedzielny odcinek. Chyba się uda nagrać. O, w ogóle to wychodziłam, mówiłam, że się szarówka robi, a teraz się jaśniej zrobiło. <laughs> Jak to się stało? Nie, po prostu tak chyba się roz... te chmury trochę przeszły i tak jakoś się, nie? Nie jest tak źle. Jeszcze widać.
To co, chyba na tyle, nie? Jeszcze pójdę te jajka wynieść.
No.
E, no mówię, taki tydzień zakręcony, że tego, tego, tamtego odcinka po prostu nie dało rady. Mówię, nie, no naprawdę ile, ile chęci miałam, tak, e, tak bardzo się nie udało, ale no niestety wiedziałam, że nic się takiego wielkiego nie stanie, ale mówię, dzisiaj już też o mały włos i, i bym się nie wyrobiła. Ale dobra, chociaż sobie spacerek krótki z wami zrobiliśmy tutaj dookoła. E, dla rozluźnienia. Dobra, nie przeciągam. E, na następny odcinek zapraszam, jak zwykle o siedemnastej w niedzielę tym razem. Wszystkiego dobrego życzę, jak zawsze. I widzimy się w niedzielę. Do zobaczenia, cześć!
Pa.